Siemanko, dzisiaj kolejny dzień żniw u Radzia. Tutaj wziąłem M T Z od niego. I mu tu podjeżdżam, bo kurde, na razie nie ma kto. Ładnie błyszczy się, kurde, taki złoty ten jęczmień. Wcześniej tutaj obok pole kosił. Jest elegancko. Nagrywam telefonem, też sprawdzam jakość, co on to potrafi. Ale wydaje mi się, że kurde jest nawet lepsza jakość niż z kamerki. Wcześniej GoPro nagrywałem. Telefon bardziej poręczny jest, bo kurde cały czas jest w kieszeni, wyciąga się i się nagrywa, a tak kamerkę to zawsze trzeba nosić. Tu już trochę nakosił. Znaczy to już któraś przyczepa jest, nie? Wczoraj chyba z dwie nakosił, także elegancko. Zaczął błyskać. Kurde, już robi miejsce, ja muszę zjechać, tylko kurde stroma jest dość mocno. Do tej przyczepy nie przewrócić. O kurwa. Wolno, powolutku. O kurde. Dobra, na luzie. Myślałem, że będzie gorzej. Ale grzeje, ja pierdolę. Kurzy się jeszcze gorzej. Dobra, jak tu teraz z biegu wyrzucić. Te biegi to też tu poemat jest. Jaki nie wrzucę, to jedzie do przodu i jest git. To już chyba będzie trzeci albo czwarty zbiornik, nie pamiętam. Ciekawe, ile tu wchodzi na taką przyczepę, może z sześć? Chyba dycha jakaś jest. Czy ósemka? Osiem chyba ton. W końcu mogę sobie coś otworzyć, kurde. Czyli tak się sypało wszystko tu do ciągnika? Teraz elegancko. Ale się fajnie cofa tym M T Z-em, kurde. Aby tylko wsteczny znaleźć, ale to jakoś, kurde, jak ja to zrobiłem, jakoś tak, do siebie i tu, do prawej strony. Nie wiem, teraz już nie będę tutaj ruszał. Ważne, że już wsteczny jest opanowany. Jest jakiś bieg wolny do przodu i dziewiątka. Tyle mi wystarczy. Jadę za nim, bo też na pewno do końca nie dojedzie.
To już wolę być bliżej niż zaraz na szybko zapierniczać tym. Ale już biegi ogarnąłem. Tu są jeszcze jakieś kurde te przełożenia. E, to teraz już można jeździć. E, już trochę chyba jest na tej przyczepie. O, tam teraz podjechał kolejny ciągnik. Ja będę mógł stąd chyba uciekać. Chociaż nie, chyba jeszcze nie jest pełna. Ale klakson działa. O kurwa. Teraz mała zmiana. T Z pojechał, pełniutki. A ja wsiadłem tutaj do Landiniego. Na chuja stąd widać. Także napisałem mu, żeby napisał, jak będzie pełno.
Żebyśmy się poznali od nowa, czy mógłby kto zamiatać świat?